Dzień dobry bardzo. Witamy się w kolejny dzień na kanale Posmakujmy.
Z tej strony Kasia.
I Patrycja.
Dziś z przepięknych plant krakowskich zabierzemy Was w nieco inne miejsce niż byłyśmy ostatnio, ale nie takie zupełnie odmienne od tego, które odwiedziłyśmy kiedyś.
Ale to miejsce będzie dla Was czarować. Miejsce, które jest bardzo mocno spokrewnione z dziurawym kotłem.
A dziórawy kocioł, jak pamiętacie, a jeśli nie, to zajrzyjcie, to był nasz pierwszy odcinek. Dziś natomiast odwiedziłyśmy Ministerstwo Tajemnic.
Ministerstwo Tajemnic pozostaje w klimacie magii, ale może już nie aż tak mocno w klimacie Harry'ego Pottera. Miejsce składa się z dwóch poziomów tak naprawdę. Na tych dwóch poziomach znajduje się kilka bardzo ciekawych komnat.
Znajduje się tam, zdaje się, była sala historii ministerstwa, ale też taka sala z strażnikami, rycerzami. A my byłyśmy tak naprawdę w sali na samym dole, w piwnicy, w podziemiu, można powiedzieć. No i tam już naprawdę działa się magia.
Kiedy przechodziłyśmy przez próg tej ostatniej komnaty, w której miałyśmy stolik, od razu przywitał nas kominek i zdjęcie ministra magii. Zajęłyśmy miejsce po prawej stronie przy stoliku szafir, a każdy stolik nosi inną nazwę kamienia lub metalu.
Widać tak naprawdę w tym miejscu dbałość o szczegóły i trochę przechodzimy już do wystroju, ale chyba ciężko jest nie powiedzieć o tym w pierwszej kolejności, bo to robi wrażenie. Naprawdę fajne, fajne detale, elementy dekoracji. Jedne pomieszczenia bardziej zdobione, drugie nieco mniej, bardziej surowe, ale czuje się taki klimat naprawdę magiczny, tajemniczy. Myślę, że to jest naprawdę ciekawy lokal. Dodatkowo osobiście na co ja zwróciłam uwagę, to jeszcze jest muzyka, która też jest w klimacie, ale jest to muzyka w tle, nie zakłóca spokoju. Fajnie sobie plumkają dźwięki z tyłu głowy. <laughs>
Dokładnie tak. Jest bardzo ta muzyka delikatna i nie zagłusza rozmówców.
Tak jak Patty wspomniała, to jest miejsce, które mniej przypomina dziórawy kocioł i mniej jest powiązane z właśnie chociażby postacią Harry'ego Pottera. Natomiast można pewne elementy tam odnaleźć, jak na przykład sowa, tudzież latające miotły.
Ale już tak delikatnie przechodząc do tego, co jadłyśmy, to menu jest znacznie różniące się od tego, które znajdziecie w dziurawym kotle. Dlatego, że to, na co my się dzisiaj zdecydowałyśmy, to było
To były z pewnością eliksiry. My poszłyśmy w eliksir szczęścia.
i miłości.
A oprócz tego przekąski, bo też może jeszcze zaznaczę w tym momencie, że nie ma tam jako takich dań obiadowych. Jakby jest to menu bardziej, można powiedzieć, dla dorosłych i zaraz też o tym troszkę powiemy. Co wybrałyśmy jeszcze właśnie do zjedzenia?
Ja wybrałam coś, czego na pewno się nie spodziewacie po Ministerstwie Tajemnic, a mianowicie kiełbasę po wawelsku.
No i to było małe zaskoczenie, bo no tak, nie był taki żaden sekretny przepis, po prostu kiełbaska, ogórki.
To była kiełbasa grillowana, zakładam, że to była podwawelska. Do tego były ogórki, ogórki konserwowe i bagietka czosnkowa. Z dodatków sosowych był ketchup i musztarda, jak to do kiełbasy z grilla.
Więc słuchajcie, sezon grillowy i wiosenno-wakacyjny otwarty. Natomiast na moim talerzu z przekąsek zagościła bagietka, również z masełkiem czosnkowym i z camembertem, a do tego zwieńczona dekoracyjną gałązką rozmarynu.
Ale na tym się nie skończyło. Stwierdziłyśmy, że musimy spróbować jeszcze co nieco na słodko, więc postawiłyśmy na ciasto marchewkowe. Jak przypasowały Ci Twoje grzanki? Co byś o nich powiedziała?
No właśnie, no było okej. <laughs> Było okej, powiem tak. Chyba nie nastawiałam się w tym miejscu specjalnie na jedzenie, więc też nie czuję się w jakiś sposób rozczarowana. No nie było nic wyjątkowego w tym daniu, poza faktycznie tym, na co zwróciłam uwagę, tym rozmarynem. Fajny, taki aromat i nadający ciekawy smak, a ten camembert, no taki so-so, nie był jakiś specjalnie wyrazisty. Bagietka, po prostu. Myślę, że mogła to być też taka gotowa, ale tego nie wiem, nie oceniam, nie wiem, ale nic szczególnego. Po prostu bagietka zapieczona z masełkiem i okej, jako przekąska myślę, że się sprawdza.
Chyba nieco ten czosnek, masełko i rozmaryn przytłoczyły camembert.
Myślę, że nawet bardzo, może i lepiej, <laughs> bo to był fajny smak, ale tak, camemberta nie czułam praktycznie wcale.
To, co znalazło się na moim talerzu, to jak już wiecie, jest kiełbasa po wawelsku, czyli prawdopodobnie kiełbasa podwawelska. Tego akurat nie było napisane, ale myślę, że mogę tak zgadywać. I kiełbasa była całkiem, powiem Wam, smaczna. Była to kiełbasa grillowana, nie była bardzo tłusta, nie była spalona. Więc wiecie, jak robicie sobie na domowym grillu, czy tam gdzieś na działeczce, to pewnie ją bardziej podpieczecie. Natomiast była fajna, nie było tam żadnych chrząstek nieprzyjemnych, ona była taka, powiedziałabym, smaczna. Do tego były ogórki, ja uwielbiam ogórki, były pyszne, chrupiące. Jeżeli miałabym wybierać musztardę czy ten ketchup, to chyba bym postawiła na musztardę, ona była dużo bardziej wyraźna w smaku, była nieco ostra. Ketchup był bardziej z tych łagodnych, słodkich, więc raczej bym sobie go odpuściła. Ale to, co też bardzo mi się podobało do tej kiełbasy, to właśnie też bagietka czosnkowa, grillowana z masełkiem.
Dobrze, no to słuchajcie, jedzonko, deser, ciasto marchewkowe.
Ciasto marchewkowe, no właśnie, wiecie, Od samego początku powtarzamy Wam, że my nie jesteśmy słodkolubne, że zawsze będziemy stawiać na słone jedzenie, ale wiecie co? Chyba Was okłamałyśmy.
Chyba same siebie okłamywałyśmy.
Przez ten cały czas, bo wychodzi na to, że jednak to ciasto marchewkowe to było coś, co najbardziej nam smakowało.
A było mega słodkie.
Było mega słodkie, było mega marchewkowe, bardzo cynamonowe.
Ale słuchajcie, to jest właśnie najśmieszniejsze, że ja w domu nie kupuję sobie nic słodkiego. Ja wiem, wiem, nie uwierzycie, ale ja naprawdę nie kupuję sobie praktycznie nigdy nic słodkiego, jakiejś czekolady, jakichś, nie wiem, eklerków, nie wiem, czegokolwiek. A tu, no cóż, wygrało.
A tu jednak marchewka z cukrem wygrała i była pyszna, więc jeżeli będziecie w Ministerstwie Tajemnic, to spróbujcie.
Zdecydowanie na plus.
A jak już sobie pojecie, to trzeba czymś przepić. I jak już powiedziałyśmy, miałyśmy dwa eliksiry.
<laughs> Tak, i to jest hit, słuchajcie, tego miejsca chyba to właśnie eliksiry mogą być w wersji bezalkoholowej albo dla dorosłych z alkoholem, więc nieco mocniejsze, no i również mające pewnie ciekawe właściwości.
Zdecydowanie mają pewnie dużo magii i różne czary się potem dzieją.
Natomiast tym razem chciałyśmy spróbować troszeczkę szczęścia.
I miłości.
No więc mój eliksir szczęścia był zrobiony między innymi z gruszki, z lawendy i z rokitnika.
Natomiast eliksir miłości składa się z soku poziomkowego i kokosa.
I co, Patty, zadziałał eliksir?
No powiedziałaś I love you, więc chyba tak.
Słuchajcie, dokładnie tak było. W pewnym momencie powiedziałam do Patty I love you, co też mi dało wiele szczęścia, więc te eliksiry musiały zadziałać.
Jeszcze zanim zaczęłyśmy pić, więc już chyba ten aromat tych eliksirów unosił się w powietrzu, więc spróbujcie.
Koniecznie. Polecamy. Poza tym bardzo fajna forma podania w pucharkach, bardzo zimnych, bo w środku w każdym eliksirze znajdziecie suchy lód. No i też daje efekt naprawdę ten eliksir niesamowity, kiedy zostanie przyniesiony przez kelnera, bo praktycznie dymi.
Tak, super to wygląda, więc tutaj oprócz efektów smakowych jeszcze zapewnia nam ten eliksir efekty wizualne.
No i jak nam smakowało, bo ja chyba nie wspomniałam właśnie o tym moim eliksirze szczęścia, poza tym, że dał to szczęście. Bardzo mi smakował, myślę, że jest orzeźwiający, lekko kwaskowaty, ale połączony z tą słodyczą, więc w ogóle nie jest kwaśny, po prostu jest orzeźwiający, bardzo przyjemny, a na lato myślę, że już wręcz doskonały, lekko gazowany.
Eliksir miłości jest dość słodki i jak to w miłości bywa, bywa słodko. <laughs> Więc tak samo tutaj poziomka bardzo wyraźnie wyczuwalna. Myślę, że jesteście w stanie poznać jej smak.
Natomiast jest słodki. Ta słodycz gdzieś pod koniec picia tego eliksiru już zanika, natomiast jest na pewno dużo słodszy niż ten szczęścia.
No dobrze, no to w takim razie przyszedł czas na ceny. Ostatnia kategoria.
A ile zapłaciłyśmy?
Za całość zapłaciłyśmy około 80 zł. No także jak za takie przekąski plus napoje, no fakt, był jeszcze jeden deser, nie za niskie ceny.
Czy poszłabyś tam jeszcze raz?
Myślę, że tak, tak. Myślę, że zdecydowanie tak. Nawet powiedziałam Patty, jak sobie siedziałyśmy, że muszę tam zaprosić kilka osób, bo to jest, słuchajcie, wydaje mi się bardzo fajne miejsce na jakiś taki wypad ze znajomymi, nawet wieczorny właśnie. Nawet myślę, że bez problemu można tam zorganizować taką imprezę zamkniętą. No i wyobraźcie sobie teraz klimat magii, czarów, więcej osób w sali ministra magii i jeszcze dodatkowo z parującymi eliksirami. No brzmi fajnie, nie?
I ja podzielam Twoje zdanie. <laughs> Fajnie byłoby się wybrać tam jeszcze raz.
No dobrze, podsumujmy zatem, jaka finalna ocena, Patty, twoim zdaniem?
Moja finalna ocena to 4,4.
Słuchajcie, ja myślę, że zgodzę się z Patrycją również 4,4. Ja dlatego nie wyżej. Przede wszystkim myślę, że jednak te przekąski no nie są jakieś wyjątkowe. Są ok, ale nie ma w nich nic szczególnego. Natomiast wysoko, myślę, że dość tak czy siak wysoko, ze względu właśnie na tą kartę eliksirów i jestem bardzo ciekawa pozostałych pozycji w menu.
A Wy? Jesteście ciekawi? Byliście tam? W jednym z tych dwóch czarodziejskich miejsc w Krakowie? Jeżeli tak, dajcie nam znać w komentarzu. A jeśli nie, to chcielibyście być?
Dajcie znać i zostańcie z nami. Jeżeli chcecie, to oczywiście zasubskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco z każdym odcinkiem, a jeżeli ten Wam się podobał, poprosimy o kciuk w górę.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Cześć!